Jeden z dwudziestu czterech Fordów R S dwieście Evolution wystawiony na sprzedaż. Sześć nowych Fordów z lat osiemdziesiątych porzuconych w salonie. osiem ton kokainy w ciężarówce prowadzonej przez Polaka oraz malejąca popularność samochodów elektrycznych. Witam Was, moi drodzy, jak co niedziela o godzinie siedemnastej w zbiorze najważniejszych informacji ze świata motoryzacji i zapraszam na świeżuteńki odcinek Motonewsa. A zaczniemy sobie od dość smutnej informacji. Nie żyje Burkard Bovensiepen, czyli założyciel marki Alpina, a więc producenta wyjątkowych samochodów na bazie aut marki B M W. Alpina sama w sobie to dość wyjątkowa marka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku dostali od niemieckiego rządu tytuł producenta, dlatego też wszystkie ich samochody mają przekreślony oryginalny W I N B M W i nadany nowy W I N od Alpiny, a każda spośród Alpin jest składana ręcznie. Trzy lata temu nagraliśmy film o historii tej marki, który na pewno warto zobaczyć, jeżeli uważacie, że nie wiecie wystarczająco dużo na jej temat. Natomiast co będzie dalej z tą marką po śmierci jej założyciela? W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Alpina została całkowicie przejęta przez B M W. Do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku samochody tej marki mają być produkowane w dotychczasowym trybie w ich manufakturze w Buchloe. Po dwa tysiące dwudziestym piątym roku ta manufaktura ma zostać przekształcona w zakład odrestaurowujący starsze modele tej marki. Natomiast co po dwa tysiące dwudziestym piątym roku w ogóle będzie z marką Alpina? Tego jeszcze nie wiemy. W Stanach Zjednoczonych agencja Standard and Poor's Global Mobility opublikowała ciekawe wyniki badań mówiące o tym, że co drugi posiadacz samochodu elektrycznego jako kolejne auto decyduje się na samochód spalinowy.
Tego nikt się nie spodziewał!
Wbrew obiegowej opinii mówiącej o tym, jakoby każdy, kto przesiądzie się na samochód elektryczny, pozostawał wierny elektrykom już na zawsze, okazuje się, że Amerykanie po sprawdzeniu nowej technologii w motoryzacji na własnej skórze decydują się na powrót do korzeni. Wygląda więc na to, przynajmniej w U S A, że rynek elektryków łapie delikatną zadyszkę. W Europie natomiast tylko Volkswagen przyznaje się do tego, że wyniki sprzedażowe nie do końca im się spinają. Z uwagi na niewielką ilość chętnych na elektryki z Wolfsburga, Volkswagen w swojej fabryce w Emden zdecydował się na obniżenie wydajności produkcji i zwolnienie trzystu spośród tysiąca pięciuset jej pracowników. Wpływ na taką sprzedaż elektryków z pewnością mają ich ceny oraz infrastruktura ładowania, która nie nadąża z coraz to większą ilością tych aut na drogach. Nie pomaga też prawdopodobnie renoma tych samochodów, która potrafi zostać nadszarpnięta przez różnego rodzaju afery.
Takie jak na przykład ta, która ostatnio wypłynęła z Szkocji, gdzie właściciele Tesli Model Y mieli problemy z jej uruchomieniem po wyjściu z restauracji w deszczowy dzień. Gdy auto zostało w końcu zabrane przez serwis Tesli, diagnoza była zatrważająca. Tesla stwierdziła, że uszkodzeniu poprzez zalanie uległa bateria trakcyjna, która z założenia jest w wodoszczelnej obudowie. Natomiast akumulator co prawda jest objęty ośmioletnią gwarancją, ale gwarancja ta nie obejmuje zalania.
Nice.
Wycena naprawy opiewa więc na kwotę siedemnastu tysięcy pięciuset funtów, a więc niecałych osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych. Tesla twierdzi, że auto nie powinno być użytkowane w szczególnie złych warunkach pogodowych, a jako że Szkocja słynie z różnych alarmów pogodowych w związku z obfitymi opadami deszczu, to tam też coś niepożądanego z tym autem mogło się stać. No także wychodzi na to, że nowa technologia w samochodach może nie być do końca idealna. Słysząc o czymś takim, z nostalgią spogląda się w przeszłość i samochody spalinowe z dawnych lat, takie jak na przykład trzy Fordy Sierra z lat osiemdziesiątych, Ford Fiesta, Ford Escort i Ford Orion, które stoją najprawdopodobniej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w jednym z salonów w Niemczech. Salon został odkryty przez youtuberów z kanału Autoretro i ustalili, że najprawdopodobniej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku jego właściciel zmarł i od tego też czasu wdowa po właścicielu salonu regularnie przychodziła do niego i go sprzątała. Natomiast to jest do kilku lat wstecz. Niestety od jakiegoś czasu wdowa przebywa w domu opieki i samochody stoją już opuszczone. Auta te aktualnie z pewnością stanowią ogromną wartość kolekcjonerską i jeżeli będzie wiadomo, co dalej z nimi się stanie, na pewno poinformujemy Was o tym w MotoNewsie, więc subskrybujcie, by być na bieżąco. A w temacie Fordów to na sprzedaż pojawił się Ford R S dwieście Evolution. Jeśli nie wiecie, co to za samochód i jak bardzo jest wyjątkowy, to na pewno warto, żebyście obejrzeli ten film. Natomiast w skrócie, w szalonych latach osiemdziesiątych w rajdach powstała hardkorowa grupa B, w której rywalizowały najszybsze i najskuteczniejsze samochody rajdowe, pośród których były między innymi Audi Quattro, Lancia Delta S cztery, Peugeot dwieście pięć T szesnaście oraz właśnie Ford R S dwieście. Ford musiał zbudować parę sztuk tego samochodu, by mogło ono zostać zahomologowane do rajdów. I tak też powstało sto czterdzieści osiem egzemplarzy tego samochodu, spośród których dwadzieścia cztery to właśnie te w odmianie Evolution. Sprzedawany egzemplarz pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku i ma mniej niż sześćset kilometrów przebiegu. Ma zamontowany centralnie czterocylindrowy silnik dwa jeden o mocy sześciuset koni mechanicznych I z bardzo dużym prawdopodobieństwem sprzeda się za kwotę ponad pół miliona dolarów. Ponad dwa miliony złotych za Forda. Myślę, że samo przez siebie mówi, jak wyjątkowy jest to samochód. Pewnie bardzo dobrze wiecie, że jakiś czas temu Porsche i Lamborghini wypuściły uterenowione wersje swoich super samochodów. Porsche dziewięćset jedenaście Dakar i Lamborghini Huracan Sterrato. I pewien Brytyjczyk, Mark mccann, postanowił sprawdzić, czy jego Lamborghini rzeczywiście nadaje się do jazdy w terenie, a nawet czy nadaje się do skakania. Wykonał swoim Lamborghini dość spektakularnie wyglądający skok, w wyniku którego oprócz tego, że uszkodził sobie kręgosłup, to uszkodził też samego w sobie Huracana. No i teraz, patrząc na te szkody, jak myślicie, jaka jest sumaryczna wartość uszkodzeń, które spowodował? siedemset dziewięć funtów, czyli jakieś trzy tysiące sześćset złotych. Chyba nie najgorzej, jak na części do super samochodu, co? Uszkodzona została osłona pod silnikiem, jej mocowanie, jeden klips mocujący dokładkę zderzaka i plastik kierujący powietrze pod autem. Zawieszenie samochodu zostało totalnie nienaruszone, więc szacun dla Lamborghini i czekamy na podobny test w wykonaniu Porsche dziewięćset jedenaście Dakar. Holenderska policja zatrzymała oficjalnie przewożącą banany ciężarówkę, która w rzeczywistości przewoziła osiem ton kokainy. Tak mniej więcej wyglądał cały ładunek naczepy ciągnika siodłowego. Okazuje się, że kierowcą był czterdziestotrzyletni obywatel naszego kraju, natomiast ładunek, który przewoził, został wyceniony na jakieś pięćset siedemdziesiąt milionów euro, czyli ponad dwa i pół miliarda złotych. Wiem, że ten news jest może mało motoryzacyjny, no ale transport jakby nie było odbywał się na kołach. No i dwa i pół miliarda złotych. Czajcie, no ja rozumiem, nie wiem, zgubić stówkę albo nawet tysiaka z portfelem, <laughs> ale stracić dwa i pół miliarda złotych to musi być bolesne doświadczenie. Z ciekawostek natomiast, Ferrari podjęło decyzję o tym, że w Stanach Zjednoczonych samochody ich marki będzie można kupować za pomocą kryptowalut. Ferrari stwierdziło, że na tyle dużo osób zbudowało swoje fortuny na kryptowalutach, że otworzą się na ten rynek, walcząc być może o kolejny rekord sprzedaży w swojej historii. Co ciekawe, Tesla swego czasu również miała zacząć przyjmować zapłaty za swoje samochody z pomocą właśnie kryptowalut, ale finalnie wycofali się z tego pomysłu w związku z krytycznymi głosami odnośnie wpływu na środowisko. Ale Włosi, jak to Włosi, wiadomo, mają temperament i mają też zdanie innych osób, które nie są ich klientami, głęboko w dół. Jakiś czas temu ubolewałem nad tym, że Toyota już nie produkuje modelu M R dwa i aktualnie nie da się kupić żadnego budżetowego samochodu z silnikiem umiejscowionym centralnie.
Ale ostatnio Toyota opublikowała niewiele zdradzające zdjęcia swojego nowego samochodu koncepcyjnego o nazwie F T S E, który swoimi liniami zdecydowanie sugeruje, jakoby mógł mieć właśnie silnik za plecami kierowcy. Czyżby Japończycy szykowali jakiś wielki powrót swojej M R dwa? Miejmy nadzieję, bo takich samochodów na rynku obecnie bardzo, ale to bardzo brakuje. I na tym dającym iskierkę nadziei newsie kończymy dzisiejszy odcinek. Ja wam bardzo pięknie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, na razie.